Dzień dobry, mówi do Was Grzesiek, gospodarstwo La Fuente. Mamy początek kwietnia, pogoda zimowa z powrotem wróciła, zimno jest, nic nie rośnie. Trawa tak jak zaczęła rosnąć, tak się zatrzymała. Na szczęście trochę popadało, więc jest wilgoć. Jak się ociepli, no to to wszystko ruszy. Drzewka też powolutku ruszają. Pąki nabrzmiewają, widać, że ta wegetacja już zaczyna ruszać, więc ja będę za chwilkę ruszał ze szczepieniem następnych odmian w tym moim sadzie, bo jeszcze mam trochę podkładek. A tymczasem zajmuję się opieką nad drzewkami sadzonymi w zeszłym roku. Część tego udało się zrobić w zeszłym roku, część 2 lata temu. Część zrobiliśmy tutaj na warsztatach, które się u nas odbywały w gospodarstwie. Wtedy nas było tutaj większa grupa, więc to błyskawicznie szło. Tamte drzewka od frontu, cały ten rząd, następny i jeszcze następny. Zrobiliśmy chyba w pół dnia na warsztatach. A ja sobie teraz wyznaczyłem, że będę robił po jednym rządku dziennie. Więc dzisiaj zrobiłem ten jeden rządek. Też nie cały, bo tu dwa pierwsze drzewka już były zrobione wcześniej na warsztatach. No i teraz pokażę Wam po kolei, jak to wygląda i jak to się robi, jak się zapewnia drzewkom warunki takie, żeby miały jak w dzikiej przyrodzie. <clears throat> Tu dookoła leżą zrębki wokół tego drzewa, tej młodej jabłonki. I wokół tej pierwszej tak samo. Tak wygląda sytuacja po roku. Za rok już ich nie będzie widać, to wszystko zarośnie, ale do tego czasu drzewko się na tyle wzmocni, że i rozbuduje sobie system korzeniowy, nawiąże współpracę z grzybami glebowymi i już będzie sobie dawało radę. A to jest w ogóle grusza solanka, która już, o patrzcie, ten pączek już się otwiera, już puszcza. Już zaczyna się życie. Grusza solanka, wcale nie od soli pochodzi nazwa, tylko od miejscowości Solani we Francji, gdzie w szkółce została ona dawno temu wyhodowana w XIX wieku. No i robię co drugie drzewko na razie, to znaczy grusze i jabłonie. Po drodze jeszcze rosną śliwki, jak na przykład ta, przeze mnie zaszczepiona. Tu jest miejsce szczepienia, będę musiał plasterek odwinąć. I o, patrzcie, będą kwiatki. To są pąki kwiatowe. To są pąki kwiatowe, które już się zaraz otwierają, więc teoretycznie jest szansa na owoc. No i dobrze, idziemy dalej i teraz wam pokazuję, jak to teraz krok po kroku robię. Tak wyglądają drzewka, które już są tutaj ogarnięte. Mniej więcej taczka zrębek na to idzie dookoła. No i zrobiłem ten rządek. Jutro zrobię tamten następny, pojutrze tamten i po pojutrze ostatni. No i będę miał to zrobione. Jeżeli mi starczy sił i starczy zrębek, to jeszcze zrobię śliwki, które pomiędzy nimi rosną, no ale zobaczymy, jak się uda, to się uda. Jak nie, no to trudno, będziemy to robić w lato albo na jesieni, albo w przyszłym roku. I tak to jak to w gospodarstwie, tej pracy nie ma końca.
Ciągle są kolejne zadania do wykonania, kolejne rzeczy. I tak się po kolei robi. Tutaj posadziłem dwie czereśnie, ale na jesieni wysypałem pod nie zrębki. Już takie te zrębki trochę przekompostowane. Tam była czereśnia i tu jest czereśnia. No a tutaj dalej mamy jeszcze jabłonie i grusze. I tak to wygląda. Więc idziemy teraz do pierwszego. To będziecie widzieli, jakie to są ilości tego wszystkiego. Najpierw wyrzucamy obornik, w zależności od tego, czy jest to obornik świeży, czy w przewadze słoma, no to albo mniej, albo więcej go trzeba dać. Jeżeli jest świeży, taki mokry, no to powiedzmy wiadro czubate. Jeżeli bardziej zmieszany ze słomą, bardziej suchy, mniej tam jest azotu, no to trzeba dać dwa wiadra. Takie mniej więcej ilości, o, widać. Wokół drzewka taką warstwą. No to jest w przewadze świeży obornik. Dużo odchodów namoczony z budy. O, widać, mokry jest zupełnie. Spod owiec obornik. Przez miesiąc były w jednym miejscu i się ten obornik zbierał i teraz go właśnie zużywam na ten mój sad. No i następne stadium to są kartony. Po co układamy kartony? Przede wszystkim są warstwą odcinającą, ponieważ na wierzch wysypiemy zrębki, taką taczkę na jedno drzewo i te zrębki wciągną nam cały azot z obornika. I po to jest ta warstwa odcinająca, żeby azot wsiąkł w ziemię i został wciągnięty razem z obornikiem przez dżdżownicę pod spód. A na wierzch wrzucamy zrębki, które zatrzymują wilgoć, w tym się zrębki są pożywką dla grzybów. No i potem jak się ten obornik zostanie wciągnięty pod spód przez dżdżownicę, rozłoży się, karton też się rozłoży, zrębki zostaną i cała ta grzybnia będzie tutaj zasiedlać to środowisko wokół młodego drzewka. I w ten sposób postępuję z każdym drzewkiem nowo posadzonym. Potem już się nimi nie zajmuję tak dokładnie, ale na start po prostu na start robię w ten sposób. No i mniej więcej taką ilość zrębek świeżych, czyli taczkę taką może nie zupełnie wyładowaną. No i tak to wygląda po usypaniu tego wszystkiego. Wygląda tak. Tutaj dobrze jest też na środku rozgarnąć, żeby nie były zrębki, żeby nie było zasypane przy samym pniu. Bo w zrębkach lubią się gnieździć gryzonie i one potrafią nam zjeść takie drzewko. Więc lepiej, żeby dookoła pnia było odgrzebane. Tutaj jest siatka, więc jest tam przestrzeń. Albo po prostu rękami rozgrzebujemy na boki te zrębki. Woda też wtedy lepiej tam wsiąka przy samym pniu. A korzenie rozrastające się na boki i tak będą sobie wyciągać wszystko to, co z tego obornika tam w głąb wsiąknie. <clears throat> No i tak robię to ja w ten sposób.
No, tak to wygląda. Tyle wam chciałem dzisiaj opowiedzieć. I przy okazji powiedzieć, że no przede wszystkim po to właśnie te owce tutaj trzymam. Wszyscy mi się pytają, na co te owce, na co panu te owce? Czy to na mięso, czy to na co? Więc może i będą na mięso, jak będzie ich więcej, albo jagnięta można sprzedawać do dalszej hodowli. No ale póki co stado się rozbudowuje. Nadprogramowe baranki są tylko na sprzedaż, a reszta zostaje i przede wszystkim one są tu na właśnie na ich odchody. Z powodu ich odchodów, które zapewniają żyzność temu mojemu rolniczemu ekosystemowi tutaj, zgryzają trawę dookoła w tym moim sadzie pastwiskowym, zgryzają trawę, zostawiają odchody. Poza tym z tych miejsc, gdzie one zimują, mam obornik na to, żeby te młode drzewa zaopatrzyć do uprawy warzyw, do produkcji kompostu i tak dalej. I to jest podstawowa funkcja tych moich owiec tutaj. No i to tyle chciałem wam dzisiaj opowiedzieć. Pamiętajcie, jak zwykle, na dole tam subskrybujcie kanał, dzwoneczek, łapka w górę. Polecajcie znajomym i do następnego razu. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się.